Andrzej Rec. I wystartowali. Bardzo prosimy inżyniera dźwięku o włączenie drugiego mikrofonu. Proszę Państwa, na pierwszym okrążeniu.
Nie ma lidera klasyfikacji po dwóch rundach Marcina Polara z P K S-u Korona Elbląg. Także zawodnik z numerem dziewięćdziesiąt sześć w dniu dzisiejszym, jeżeli ukończy pierwszy wyścig i drugi, to ma szansę być pierwszym w mistrzostwach tej klasy, czyli M X dwa.
To są zawodnicy, którzy startują tutaj w rejonu naszego okręgu Polskiego Związku Motorowego Zarządu Okręgowego z Wrocławia.
Na drugim miejscu, na trzecim miejscu
No, powstało wiele stowarzyszeń wspomnianych
strefy zachodniej, zarówno klasyfikacji indywidualnej i klasyfikacji klubowej.
E, proszę Państwa, po pierwszym okrążeniu na prowadzeniu Wojciech Szulkowski, e, numer startowy dziewięćdziesiąt sześć z M K S Nekla. Na drugiej pozycji jedzie Kamil Nowakowski z Ostrowskiego Klubu Motocrossowego, numer startowy dwieście dwadzieścia cztery. Na trzeciej pozycji e, zawodnik Sebastian Dąbrowski.
Chciałem, proszę Państwa, w trakcie trwania wyścigu zaprosić już dzisiaj Państwa na kolejne zawody tego typu, czyli kolejną rundę Mistrzostw Polski w kładach klasy Open i Junior, no i Mistrzostwa Strefy Zachodniej do Wschowy. Właśnie w niedzielę odbędzie się kolejna runda we Wschowie, także serdecznie w imieniu Wschowskiego Klubu Motorowego Państwa zapraszam do Wschowy, bardzo blisko.
Na pozycji drugiej Kamil Nowakowski, numer startowy dwieście dwadzieścia cztery, Ostrowski Klub Motocrossowy. Trzeci jest Sebastian Dąbrowski, siedemset trzydzieści siedem z Lubina. Czwarty Dawid Słaby, numer startowy siedemset sześćdziesiąt siedem z Lubina. Piąty Tomasz Stelmaszyk, numer startowy trzysta czterdzieści cztery, również zawodnik L S M Bryt Tech Racing Lubin. Na szóstej pozycji jedzie Tomasz Banaszak, Pro Racing Team, numer startowy czterdzieści sześć.
To na kolejnym miejscu siedem. Najlepszy czas przejazdu i pierwszego okrążenia oczywiście Bogusław Sulikowski, Sulkowski, dwie minuty pięćdziesiąt cztery.
Który na co dzień reprezentuje barwy Automobil Klubu Głogów, nie mógł wystartować w Mistrzostwach Świata. No wielka szkoda na nasz kraj, który liczy trzydzieści osiem milionów mieszkańców. Nie było stać zarządu głównego, ażeby jedyny Polak reprezentował nasz kraj na Mistrzostwach Świata. Ale za to bardzo dobrze pojechał, proszę Państwa, Łukasz.